Hej, dzień dobry, witam wszystkie lwy na moim kanale. Z tej strony Kamila, robimy rozkład na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla Was, kochani. Nie zapomnijcie o łapkach, kciukach w górę, subach, szerach <laughs> i o tym wszystkim, co się wiąże z, e, YouTube'em, ponieważ to jest bardzo ważne i wpływa to na moją pracę. To takie jest, no, czasami uciążliwe, już nie da się, nie można o tym słuchać, ale to naprawdę bardzo mocno wpływa na to, czy moje filmy są widoczne, czy nie, czy ktoś je zobaczy, kiedy ja je wrzucę, czy nie. A ja to nagrywam po to, żeby to ludzie widzieli, żeby to oglądali, żeby to się komuś przydało. Więc będę bardzo, bardzo wdzięczna. Dobra, patrzymy najpierw na tygodnie w styczniu, jak wyglądają cztery tygodnie, później rozkład na miesiąc i później cytat, inspiracja na styczeń. Pierwszy tydzień. Piątka buław. I jakoś tak, to już sami możecie ocenić, bo ten pierwszy tydzień to trwa. Piątka buław mówi o mm, konkurencji bardzo często. O tym, że przeżywamy konflikty wewnętrzne. Że ktoś bardzo chce nas przekonać do swojego zdania, my kogoś, jakoś tak nie możemy się w tym dogadać, bardzo walczymy o coś, bardzo, bardzo jakby próbujemy o coś zawalczyć, coś uzyskać i czasami ciężko idzie, czasami ktoś nie chce współpracować na przykład, e, albo okoliczności są bardzo trudne, ale to jest taka no chęć zawalczenia o coś. To może, a właśnie, jeszcze muszę powiedzieć, że no remont dalej w najlepsze trwa. Ja niestety nie mogę sobie pozwolić na to, żeby nie pracować, e, więc pomyślałam, że po prostu będę nagrywać z tymi chaosami w tle. Dzisiaj nie jest tak źle, przerwy między borowaniem <laughs> są całkiem długie, więc e, wybaczcie mi to. E, piątka buław mówi też o tym, że no może być jakaś kłótnia, kłótnia w tym pierwszym tygodniu z kimś, nieporozumienie. No a już w drugim pojednanie. <laughs> Jeśli to by była ta sama sytuacja, to w drugim jest pojednanie. Dwójka kielichów to może być e, znalezienie rozwiązania. Jeśli to był to konflikt, konflikt wewnętrzny, to już wiecie, e, czego chcecie, czego potrzebujecie, co chcecie zrobić w tym momencie. Jeśli to były konflikty z innymi ludźmi, no to się godzicie w drugim tygodniu. Jest e, wyłagodzenie tej sytuacji.
Jeśli walczyliście o coś, to już niezależnie od tego, czy wam się to udało, czy nie, w dwójce kielichów jesteście po prostu tacy dla siebie łagodni, wyrozumiali i jesteście pogodzeni z jakąś sytuacją. Ta karta może mówić o tym, że bardzo ważny w tym czasie jest wasz partner, jeśli go macie, możecie go poznać, ją poznać, tą partnerkę. Miłość, zrozumienie, przyjaźń, takie porozumienie jest bardzo istotne w tym drugim tygodniu. Albo ktoś wam okaże to, albo ktoś z waszego otoczenia będzie potrzebował tego, byście okazali mu wyrozumiałość, troskę. W trzecim tygodniu. W trzecim tygodniu mamy czwórkę kielichów i yy, ta karta mówi o tym, że zastanawiacie się jeszcze, czy coś brać, czy nie, czy się angażować, czy wchodzić, czy to jest ten moment, czy jeszcze nie. Nie przegapcie momentu. Czwórka kielichów mówi o tym, że musisz poważnie zastanowić się, czy chcesz w coś wejść. Jeśli marzysz o czymś i faktycznie tak marzysz, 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 to ta karta mówi, że to już istnieje, że to jest dostępne, albo nie doceniasz tego, co już masz. Bo to są dwie interpretacje. Albo tęsknicie za czymś, czego nigdy nie było, czego nie macie, gdzieś do czegoś wasza dusza tęskni, ale, ale ta karta mówi, słuchaj, no może tęskni twoja dusza do czegoś, może coś pamięta, ale ty jesteś teraz w tym i musisz się z tym pogodzić, że wybrałeś takie, a nie inne życie. Taką, a nie inną rodzinę, takiego, a nie innego partnera. No w takich sytuacjach jesteś, no bo po coś tu jesteś. Więc jeśli ciągle marzysz o czymś odległym, nieobecnym, to może pora już z tym skończyć. No albo to jest propozycja, nad którą się zastanawiacie. I czwarty tydzień to jest dziewiątka buław. No i tak, trwacie, trwacie. Myślę, że zostajecie przy tych trzech kielichach. Jakby nie było, czy to jest ta propozycja, myślę, że możecie jej nie przejmować, czy to jest to tęsknienie do czegoś wyobrażonego. Myślę, że zostajecie przy tym, co jest i po prostu jesteście lojalni. Ta karta mówi o lojalności. I powiem Wam jeszcze, że wszystkie te karty mogą mówić o tym, nawet, że ktoś ma takie wyzwanie, by być lojalnym wobec swojego partnera, bo tutaj może być pokusa na zdradę. Bo jest jakiś konflikt, sprzeczka, nieporozumienie w związku, nie dogadujemy się, mamy siebie dość po roku zamknięcia, na przykład w mieszkaniu z dwójką dzieci. I ta karta mówi, że trwaj przy tym. To jest taki test wytrzymałości. Dobra. Ten miesiąc dla Was to jest Królowa Buław. No więc bardzo, bardzo taka jest to e, inspirująca, żywa, ognista energia. E, to jest energia Wasza oczywiście. E, ta karta może mówić, że wiele wyzwań przed Wami w tym miesiącu, wiele ognia, może być taki spór z kimś, kłótnia, ale no to może być bardzo bliska osoba, mam takie wrażenie. Bardzo bliska osoba, przy której Wy możecie Z którą możecie się naprawdę pokłócić, że tak powiem. Bo z takimi dalszymi ludźmi, no to najczęściej się na nich obrażamy. Nie ma takiej prawdziwej kłótni, która by prowadziła... Porównajcie to na przykład, kiedy kłócicie się z partnerami. Zawsze dążymy do tego, żeby się pogodzić, żeby wyjaśnić, żeby ta druga osoba w końcu zrozumiała, o czym ja mówię. A często, kiedy dochodzi do spięć z innymi ludźmi, dalszymi, no to już wtedy często jest ucięcie na przykład kontaktu, albo się nie porusza więcej tego tematu. A tutaj mam wrażenie, że to będzie z kimś bardzo bliskim. Ta dwójka kielichów też to sygnalizowała. Królowa buław to jest energia takiego stawania się sobą naprawdę, pokazywania, kim jestem naprawdę, czego pragnę. Wy jesteście pokazani w ósemce mieczy. Myślę, że wasze żądze, wasze pragnienie w tym miesiącu może dawać się we znaki. No to będzie takie wyzwanie, kiedy coś powiedzieć, kiedy naciskać na drugą osobę, kiedy jej odpuścić, bo możecie mieć do czynienia z jakąś oporną osobą, która w ogóle nie kuma tego, o czym mówicie, albo jakoś nie słyszy, nie widzi waszej perspektywy. Mm. Ta ósemka mieczy to jest iluzja, że nie można czegoś zrobić. Karty zachęcają, żeby wychodzić poza umysł, być bardziej jakby w ciele, odczuwać w ciele, e, impulsywnie tak jakby reagować, nie zastanawiać się, za dużo nie myśleć, tylko podejmować z przestrzeni serca decyzje. E, Co Wam pomaga w tym czasie? Rydwan, no właśnie. Rydwan to jest taki zew, taki ruch, taka gotowość, taki odwaga. To może być postać z poznaku raka, która jest Wam pomocna. Ta karta też mówi, że pomocne mogą być podróże, przemieszczanie się generalnie i taka jakby konsolidacja waszych celów, bo one mogą być rozbieżne. No i pytanie, czy da się z tymi rozbieżnymi jakby pogodzić te rozbieżne cele, czy na przykład trzeba wybrać jeden, a następnie drugi. No to tak, no bo różne są sytuacje. Czasami po prostu te dwa rozbieżne cele można jakby umieścić w innym, trzecim celu, który spełni jedno i drugie, prawda? A, a czasami nie. A czasami z jednego trzeba zrezygnować na przykład. To może być, może być zrealizowane później. Mm, możecie bardzo mocno czegoś chcieć. Także w tym miesiącu. Co Wam przeszkadza? Dwójka mieczy. Oj, mam wrażenie, że możecie zastanawiać się nad podjęciem złej decyzji. Jakbyście wiedzieli, że jest to złe, ale staralibyście sobie to jakoś zracjonalizować.
Czego wy tak chcecie? As denarów i głupiec. Czegoś nowego chcecie. To może być jakaś nowa osoba, poczuć coś, coś uzyskać dla, was, dla dziecka, coś wasze dziecko wewnętrzne może bardzo chcieć jakby. To jest takie, no, niedojrzałe. To może być bardzo takie, no, wywodzić się z, właśnie z dzieciństwa. To także byłoby podjęcie nowej pracy, ale słabe nastawienie w stosunku do tego. Bo lęk przed podjęciem tej decyzji o jakimś rozwoju w nowej pracy albo o nowej pracy oraz takie myśli o tym, że no to jest zły czas na szukanie pracy, wszyscy tam tracą, mi też się nie uda i tak dalej. Albo to mógłby też być lęk przed stratą pracy. Bardzo to jest, obniża waszą energetykę. Trzeba się z tym rozprawić. Jak? No to, no to zaraz popatrzymy, ale też na pewno pomaga wam ruch, na pewno pomaga wam przemieszczanie się. Osoba spod znaku raka. Jedna, jedna rzecz na ten dany moment, później kolejna. To na pewno wam pomaga. Co jest wyzwaniem? Diabeł jest wyzwaniem. I to jest takie ograniczające myślenie. Ale to też jest żądza. No, niektórzy naprawdę chcą y, poszukać zieleńszej trawy, chcą czegoś nowego, chcą się zabawić, chcą odżyć, chcą czegoś spróbować, bo już mają dość tego, w czym są. I to się zdarza, prawda? Tylko no, chodzi o to, żeby nie ulegać tak tym pokusom, bo tutaj jakby bardzo ta żądza was tak ciągnęła do czegoś, że nie mogę się oprzeć. Muszę to powiedzieć, muszę to zrobić, muszę to kupić, to zjeść, to uzyskać. Nawet nieświadomie, ciekawe, coś możecie uzyskiwać. Ale to także jest ta klatka umysłu, to jest jakby bycie na uwięzi swoich własnych myśli, niemożność podjęcia decyzji, niemoż- niemożność ruszenia do przodu. Te karty mówią, że po prostu trzeba ruszyć, nie myśleć, tylko po prostu wstać i ruszyć, kiedy jest ten impuls, pójść za impulsem. Wyzwaniem może być też postać spod znaku koziorożca, uzależnienia, zależności finansowe, hmm. perwersja seksualna. Odpowiedź na to. Osiem buław. Tak jak mówiłam, odpowiedzią jest ruch, komunikacja, szybkość. Bardzo Wam pomaga komunikacja w tym miesiącu. Porozmawianie o czymś z kimś, na przykład z partnerem. Osiem buław może też mówić o tym, żeby coś rozbiegać, <laughs> że tak powiem. To jest przesył informacji, bycie na bieżąco, bycie na bieżąco z czymś, zapisanie się na przykład do jakiegoś newslettera, żeby wysyłał nam, wam na przykład oferty pracy, ułatwienie sobie czegoś, takie Bo ósemka, ósemka buław mówi bardzo często o tym, że w ogóle macie dwie ósemki i te, te wibracje, one mówią o takim chodzeniu w kółko, zapętleniu się w pewnej energii. A karty zachęcają, żeby wyjść z tej energii, bo wy bardzo chcecie czegoś nowego, chcecie się od czegoś uwolnić. O tym też mówi diabeł, że jesteście czymś zniewoleni, chcecie się od tego uwolnić, ale wasz umysł jakby podpowiada wam różne myśli na ten temat, że na przykład, że nie można się uwolnić, że kiedy się uwolnię, to coś stracę na przykład. No różne mogą być takie myśli. Albo czasami uczucia takie podskórne. No i osiem buław jest znalezieniem rozwiązania na trudną sytuację, odpowiedniego klucza do drzwi. Mamy kilka rozwiązań i wybieramy to, które jest naj, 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 najlepsze. Po prostu najlepsze, najbardziej pasujące do danej okoliczności. Jakby ono miało właśnie zadowolić jak najwięcej osób, e, pozwolić nam uzyskać jak najwięcej benefitów, stracić jak najmniej. E, to jest tego typu rozwiązanie. Oczywiście też przemieszczanie się, podróżowanie, bycie w kontakcie z kimś Wam bardzo pomaga. Co Wam może przeszkadzać? As mieczy to jest ostrość, to jest ostrość w dyskusji, yy, cięty język. Yy, takie bycie takie, yy, takim rozciapcianym, takim relatywnym, że no może to jest złe, ale to zależy od okoliczności, takie wiecie, brak takiego zdecydowania. To Wam przeszkadza i to jest główkowanie. Zobaczcie, że tutaj w obszarze jakiegoś takiego no, problemu są te miecze. Jest brak decyzyjności, brak określenia, to jest dobre, to jest złe. To w danym momencie jest potrzebne, a to nie jest potrzebne. To mi pomaga, a to mi przeszkadza. To mi pomaga osiągnąć ten cel, a to utrudnia osiągnąć cel. Jakby nie było tej ostrości umysłu. Jakby kontrolę przejęła żądza. Ten ogień, to pragnienie. Odpowiedź na to? Odpowiedź to jest sześć denarów. No i ta karta mówi o zmierzeniu, <laughs> że tak powiem, jak ma się energia, którą ja w coś wkładam, do tego, co ja z tego otrzymuję. Czy faktycznie to, co, to, to, co wy wkładacie w dany temat, w relację z daną osobą, w jakąś sytuację, daje wam to, czego wy chcecie za to, co wy byście chcieli uzyskać, bo ta karta mówi często akcja, reakcja. Na taką akcję jest taka reakcja. Może trzeba zmienić akcję, może trzeba zmienić plan, może trzeba zmienić kolejność wykonywanych działań, żeby ta reakcja, ten wynik był zadowalający. Sześć denarów mówi też o tym, żeby popatrzeć Na równowagę w braniu i dawaniu, przyjrzeć się temu, jak to jest, poobcować w ogóle z tym tematem, bo czasami myślimy, że ta równowaga musi być w tym, akurat w tym momencie, że jak ja teraz tobie dałam, to ty zaraz masz mi oddać to samo. Nie do końca tak jest. Czasami ja daję, bo mam, a ty oddasz mi, kiedy ty będziesz miał. Czasami ta osoba nie ma przez wiele lat i przez wiele lat tego nie odda. Czasami równowaga polega na tym, że ja daję to tej osobie, a uzyskuję to samo od zupełnie innej osoby. Sześć denarów mówi, żeby spojrzeć też na y, tematy stawek i to, na jakie pieniądze się umówiliście, ile za coś płacicie. Umowy, jakie podpisujecie, y, związane z tym, że zapłacę za coś. Możliwe, że nie widzicie czegoś. Możliwe, że po prostu nie widzicie czegoś dopisanego małym drukiem, albo tego, że no tak, ale to brutto, to netto, ale to akurat y, przez tyle, a tyle miesięcy, a później to jest inne. No wiecie, o co chodzi, no nie? Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo? Uuu, król buław. No jest pokusa do romansu bardzo duża dla wielu osób. Dla wielu osób jest godny przeciwnik, że tak powiem. Ponieważ możecie mieć kontakt z osobą taką właśnie też ognistą jak wy. Uwaga na osoby czarujące, które by chciały wam coś wcisnąć. Król buław mówi o tym, że trzeba jakby wziąć kierownicę swojego życia bardzo odpowiedzialnie w swoje ręce w tym miesiącu. Działać dla najwyższego dobra siebie oraz waszych najbliższych. To wy odpowiadacie za wiele rzeczy, które się wydarzą w tym miesiącu. Niektóre rzeczy nie są zależne od nas, ale, ale wy pokazujecie się jako ci bardzo decyzyjni. No i wyzwaniem jest diabeł, żeby nie przegiąć, żeby nie przesadzić, żeby nie nadużyć swojej władzy, żeby mm, uświadomić sobie w ogóle swoją sprawczość też. Zobaczyć, jakie ma się wady, jakie ma się te ciemniejsze aspekty swojej osobowości, które może nie do końca lubimy zauważyć na co dzień. Także ognisty mężczyzna się pojawia. No wiecie, kochani, jeśli jesteście wolni, no i chcecie wejść w nowy związek, no to To teraz sobie myślę, że mogłam przeczytać i to jest już drugi raz. To jest już drugi raz, kiedy czytam y, siłę jako problem, jako drugie wyzwanie. Może się mylę, może teraz nie mam jak cofnąć się do tego, co mówiłam wcześniej, ale to jest bardzo ciekawe, że już u jakiegoś znaku ja też, a robię ten rozkład przecież codziennie praktycznie. U jakiegoś znaku już też, tak jakby powiedziałam o dwóch wyzwaniach, o dwóch trudnościach, jakby ta siła była y, mało dostępna. Pomaga Wam, Waszą siłą jest podjęcie decyzji, odpowiedzialnej decyzji, jeśli chodzi, świadomej, odpowiedzialnej decyzji, takiej, w której się wszystko widzi, bo Wam przeszkadza to, że macie klapki na oczach, że macie zasłonę na oczach, oczy są zasłonięte. Waszą największą siłą jest podjęcie, podpisanie dobrej umowy, e, przyglądajcie się stawkom, to ile za coś płacicie, e, przyglądajcie się wszystkim takim dodatkowym, ukrytym kosztom w tym czasie oraz podejmijcie decyzję, co będzie Wam się faktycznie opłacało, co jest sprawiedliwe w tym momencie, żeby nie stracić, żeby nie zrobić czegoś, wskutek czego poniesiecie ogromną stratę, na przykład nie zdradzić, bo to może się wydać i wtedy stracicie rodzinę. Czego nie robić? Cesarz. Nie naciskać za bardzo swoim zdaniem, nie dociskać kogoś, nie, nie zmuszać, nie przekonywać za mocno do swojego zdania. Jak mówiłam na samym początku, wiedzieć, kiedy zluzować, wiedzieć, kiedy, yy, kiedy, kiedy przycisnąć, w którym momencie. To jest postać także z podznaku barana, więc może z taką postacią tutaj się nie bratać dla niektórych osób. Ale także dla kogoś to jest takie, żeby nie popuszczać sobie za bardzo, nie odpuszczać sobie za bardzo, nie luzować sobie czegoś, bo wyzwaniem może być diabeł, czyli to jest takie jakby zluzowanie, zluzowanie sobie ym, założeń, odpuszczanie, a dzisiaj to na przykład się napiję, a dzisiaj zjem, bo miałem coś tam, takie nieprzyjemne wydarzenie, to sobie czymś poprawię humor. Mm-mm. Nie osiągniecie tego nowego celu wtedy. Co robić? Koło fortuny to jest kolejna karta podróży i komunikacji. Podróżujcie, jedźcie, jak macie dokądś jechać, ruszajcie się, wychodźcie z domu, spotykajcie się z ludźmi jak najwięcej, na tyle, na ile możecie. Oczywiście w jakichś tam bezpiecznych sytuacjach dla Was i dla innych. Um, korzystajcie z okazji, pracujcie w internecie, szukajcie w internecie informacji, bądźcie tacy proaktywni.
Czego nie robić? Rycerz kielichów, nie bądźcie naiwni, nie dajcie się w tym miesiącu omotać komuś, um, za, za, zamazać wam oczu. Nie pozwólcie na to, żeby ktoś wami manipulował. Nie manipulujcie też. Unikajcie manipulacji ze swojej strony i z czyjejś strony, bo ona się rzuca bardzo. Bo ten rycerz kielichów na minusie, on potrafi przyjść tylko po to, na co ma ochotę, potrafi wykorzystać. I ten diabeł, i ta ósemka mieczy, i ta dwójka mieczy, on to wszystko mówi, że naprawdę jak się nie umówicie na coś konkretnego, to ktoś może was wykorzystać. Że wy możecie mieć ciągoty do wykorzystania, do nadwyrężenia czegoś, kogoś. Unikajcie tego. Możliwe, że powinniście unikać jakiejś osoby młodszej, która jest wami zainteresowana. Tak romantycznie, ale tak seksualnie, ale ona by była dużo młodsza od was. Czy to kobieta, czy mężczyzna, nieistotne. Ale uwaga na to. No i ogólna rada, wskazówka na ten miesiąc. Królowa Mieczy. Królowa Mieczy zachęca, żeby być jak najbardziej uważnym, widzieć całą perspektywę sytuacji, wszystkie jej aspekty, być konkretnym w argumentach, tak jak mówiłam, być konkretnym w argumentach, wiedzieć, co jest dobre, co jest złe, w waszym mniemaniu oczywiście, bo to jest subiektywne, ale chodzi o to, żebyście wy żyli w zgodzie ze swoimi wartościami. Ta karta także mówi, żeby podjąć pewne decyzje związane z urzędami. Jakaś urzędniczka wam może pomóc. Możecie zwrócić się do kobiety z trygonu powietrznego, ona może wam pomóc. Jest pora na złożenie jakiegoś podpisu. Uważajcie, żeby nie przekroczyć że jakiegoś terminu z podpisem, czy na przykład, nie wiem, niektórzy mają taką sytuację, gdy yy, słyszałam kiedyś o takiej sytuacji, gdy yy, mężczyzna spóźnił się z podpisem w tym, jak to się nazywa? Jakimś takim urzędzie dla bezrobotnych, prawda? Nie wiem dokładnie, czy to tak się nazywa. I, no i stracił ubezpieczenie i później zdarzył się wypadek i musiał bardzo dużo zapłacić. E, więc to jest jakby taka tego typu sytuacja, żeby nie spóźnić się z jakimś podpisem, nie zapomnieć zapłacić ubezpieczenia na przykład i tak dalej. Dobrze, pod spodem dziewięć buław, trzy denary i rycerz buław.
Coś was ciągnie, coś was nęci, żeby z czymś skończyć, żeby zacząć coś nowego, inspirującego, takiego <gasps> trójka kielichów, gdzie jest fajnie, gdzie się bawię, zrobić coś nieodpowiedzialnego, ale jest dziewiątka buław i trójka denarów, więc nie zrobicie tego. I dobrze. Dobrze, no i wyciągnę dla was e, karteluszkę z cytatem. No dobra, niech będzie ten. Mam nadzieję, że to się nie powtórzy. E, czekajcie, tylko sfokusuję. Zaczynaj dzień dzisiejszy bez obciążeń dnia wczorajszego. Taka jest inspiracja na ten miesiąc. Wszystkiego dobrego, lwy. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w kolejnych filmach.